Siemanko, widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I jesteśmy dzisiaj w grze Hide and Seek Extreme. Mam w ogóle czkawkę, Matko Boska. I wybrało nam mapę kuchnię i kto będzie poszukiwaczem. Chyba poszukiwaczem będzie Dawo jakiś. Okej, ja się napiję. Dobra, jednak wtedy chyba wybierało jakiś tryb. Ale, bo teraz już widzę wybieranie mapy. I tu sklep. Okej, ja znam bardzo dobrą kryjówkę w sklepie. I rozpoczęcie gry. Okej, fajnie. W ogóle zostawicie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał. Na 100 tysięcy będzie to, co piszę w opisie. I ja muszę uciekać, bo to jest do ukrycia. Patrz, ty normalnie, ej, nie ma mowy, że ktoś mnie tu znajdzie. Patrz, czy ja skaczę, czy nie, mnie, pa, chłopie, nie widać. I mam tutaj widok prawie na cały sklep jeszcze do tego. O, chłopie. Tam te kosy przyjechały. Okej, nie wiem, czy to są poszukiwacze. Nadzieję, że nie. To jest... A, magazyn, dobra, nie. Ja wchodzę do swojego kwiatka. To jest poszukiwacz chyba, bo ma takie dziwne efekty. To jest chyba, że można kupić sobie efekt. Nie, można sobie jakąś postać po prostu kupić. Więc okej. Fajnie. Okej, no dobra. Na razie widzę, że naprawdę dobrze mi idzie, no. Dobra, Matko Boska, teraz nie widzę, gdzie jest poszukiwacz, ale widziałem.
Bye, ktoś zrobił bye, czyli wyskoczył. Tutaj na rusztowania może, no co? Może na narusztowanie? Na rusztowaniu by mnie nikt naprawdę nie znalazł. Proszę obczaić, jak tam wejść. Ale teraz w trakcie, gdy nie ma szukania, to tak trochę się boję, widzowie, ale okej. Został czas 2 minuty, a ja stoję tutaj, mój cień widać wszędzie. Dobra. Pozostał czas minuta 50 sekund. I okej, co to pisze? Hide and seek. Hide seek. <laughs> Hide and seek. Ej, jak on się tam chłop dostał? Ej. Ej. Jak? Powiedzcie jak? Ja schodzę i ryzykuję teraz naprawdę. To w ogóle nie wybija nawet. <clears throat> Okej, przejdę sobie tędy szybko. W tą stronę i na szafkę chcę. Jak oni tam weszli w ogóle? Jak oni tam weszli? Mam jeszcze jedno pytanie. Czy da się wejść na samą górę tej szafki? Fuj, guacamole. Da się. Da się ładnie, pięknie. O!
Dobra, przetrwałem chyba. A przetrwałem. Dobra, wybieranie mapy kolejne. Ej, za 6 robuxów mogę wybrać mapę. Wybieram. Zostanie mi jeden, ale trudno. Kurde, nie zdążyłem. No zabrało mi robuxy, a sobie mapy nie wybrałem. No to fajnie, no, no, no. Załaduję sobie. Możliwe, że dziś. Dobra, Nikita. Okej, Nikita. A on, a nie, bo to jest poszukiwacz. Okej, ja idę tam, gdzie większość osób. To jest pokój? Nie, salon chyba. Nie, pokój, pokój, no pokój. Okej, widzę, że dużo osób idzie tu. Ale też dużo tu. <clears throat> Więc okej. Jest, no fajnie. Bye! Nie, chłop ma przekichane. Chłop ma przekichane, przecież go doskonale widać. On tu nadal. Tam w szufladzie są w ogóle. Ej, ja mam widok o stąd na cały pokój. Ja myślałem, że ktoś jest, to po prostu jakiś paprach na moim ekranie. Ja mam cały widok na cały pokój normalnie. No i mnie znalazł, fajnie. Tryb widowiskowy. Następny. O, blisko, blisko. Chwila. Chwila, gdzie to jest? Matko Boska, jaką mam dobrą kryjówkę. Ona ma przekichane, dosłownie przekichane. One we dwie mają mega dobrze, bo no stąd ich nie widać.
On sobie macha tu, no to fajnie. A ona tutaj tego, tutaj we dwie. O tu, szukający. Oj, jest bardzo blisko tego. On będzie w doniczce. Jaki baran, jaki baran. Widział, widział, no właśnie. No to żegnam cię, bejkonku. Niestety, no. No, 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 no. A niestety. Takie życie. Takie życie. No. Okej, teraz te na górze, co za pingwinami są, mają przekichane. Przekichane, bo jak on pójdzie na górę do pingwinów, to mają normalnie mega mocno przekichane. Ja w ogóle widzę, że on nie jest najlepszy w tą grę. Nie jest. Ale okej, wchodzi po drabinie. Ja tu chciałem pójść, ale zauważyłem, że tam idzie ja baran, siema. Idę za nimi, o siema. No, takie życie, haha. Ale no skin, no po prostu darmowy, widać, tylko buźkę zapłacił. Zapłacił tylko za buźkę, bo te spodnie to są chyba darmowe. I włosy kupił, bo nie ma chyba, bo nie ma za darmo takich włosów. Od Robloxa w outficie, żeby edytować outfit w szafie. W sensie, no to mówię szafa, a to jest zakładka awatar. Roblox.com lub Roblox. Jak on tych, jak to, za pingwinami nie zabił, nie zobaczył i nie zabił. Nie zobaczył i nie zabił. Ale okej. Nie wiem, widzowie, czy mnie słychać, ale zrobiłem tak, że zakryłem mikrofon kubkiem i mówię przez kubek. Ale nie wiem, czy było słychać. No, ja oczywiście, dobra. I czy nie zabrało mi Robuxów? Poddaszę, proszę, ja chcę być szukającym. Byłem ja, proszę, ja. Ja chcę szukać, naprawdę.
No to już muszę się pogodzić z tym, że no właśnie nie będę. A za tym ostatnią w lewo już byłem ja. Pamiętam. A lecim, wariacie. Matko Boska, jedyna Maria, Maria. A tu można wejść na koło, dobra. Ej, mam bardzo mało czasu do schowania się już. Ja mam jasnego skina w ogóle, to bardzo źle. Mogłem sobie zrobić jakiegoś ciemnego. Ale okej, a wiecie co w ogóle? Ja sobie zeskoczę i idę się ukryć w inne miejsce w ogóle. Czy ja jestem ślepy? Czy ja jestem ślepy? Ja nie widziałem w ogóle... Kto to jest? Kto to jest? I, no kto to jest? Matko Boska. Babul, dobra. Chwila. Babul. W ogóle jest tutaj dwóch babul. Buble. I tutaj buble. Dobra widzowie, trzymajcie się do następnego filmu, zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał, na 100 tysięcy będzie to, co wpiszę w opisie. Trzymajcie się do następnego filmu, no i narka.